Widzowie, jak widzicie tamten filmik, no to kamera mi się zerwała i bateria mi się kurwa zładowała. No. Zaczynamy Madagaskara. Zostawcie lajka i suba.
Verano del amor.
Dwójka do Ostrość. Zoom. Ostrość dobra chyba. Dobra ostrość.
Verano del amor. El mar azul. Bajo el cielo sereno.
Ten odcinek zagram w piątek.
Verano
Pierdolić wszystko. Na chwilę zasnę, mamy widzowie. Jak dobijecie 100 łapek, wam daję tego oto głośniki te. Oto te głośniki Korkus to chcę. Bo ja tak nie chcę, bo mi mówi mój taki jeden brat, Nie pokażę wam, bo on się... No, mój brat. No i ja nie chcę tych głośników. I zrobię wam korpus. Jak tak, to możecie zostać pilotem i wszystko razem. Komputer. No komputer, a wam nie daję komputera, ale was mnie pojebało chwilę. Ale wam to dam, to dam, to dam, to, to. I tak to. Jeszcze możecie wygrać oto te słuchaweczki. Jak dobijecie 100 łapek. No to możecie wygrać te słuchaweczki. Jak ktoś dobije mi 100 łapek, zostaje to i to. A jak ktoś będzie mnie suba w górę, no to ten słuchaweczki. Nie, te słuchawki to tak, widzowie. Kto wbije na serwer Simulator 2, zostaje te słuchawki. Jak ktoś ma Simulator 2, Simulator 2, wpiszcie Simulator 2 na sklep Play i wam wyskoczy samochód taki i 2 cyfra. No i jak ktoś ma, to wbija na serwer o godzinie, które chcecie i czekacie na mnie. O, i możecie oto te słuchawki wygrać. To pierwszy wbije. Jak ktoś wbije, to musicie napisać elo, Karol i zostaje. A kto dobije 100 łapek, no to zostaje te głośniki, a kto wbije na serwer Simulator 2, zostaje te słuchawki. I wow. Musicie mi podać numer, jaki macie, no, na tym, jak to się kurwa nazywa. No numer po prostu macie. No numer w twoich domów, ty numer na telefonu podajcie mi. Ty, ja mam numer domu na Polanska 8. Tak. Dobra.
Pierdolić, kurwy. I płyty gratis się zostajecie, ten, no. Przegapić nie można basów. Każdy musi basy oglądać. Przegapić basów nie można. A. Jeszcze podkręcimy. Dobra. Basów nikt nie może przegapić. Nikt. Ani mój brat, ani nikt. I tu jest w gratisie jeszcze takie coś na radia. I tak. I mogę wam sprzedać mantę. Komuś, nie? Komuś, kurwa. Dobra, zaczynamy basowia. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep.
Je suis le DJ fou. Lâche l'affaire, écoute ça.